Witam na pierwszym vlogu MS Rally Team. Co będziecie mogli u nas zobaczyć? Oczywiście relacje z naszych występów, nasze onboardy, ale również opowiem Wam o specyfikacji każdej z imprez, w której występujemy. Porozmawiamy z zawodnikami i może uda się nawet z organizatorami. Zapraszam.
Zapraszam wszystkich na Kudowskie Ślizgawki.
Dziś znajdujemy się na Kudowskich Ślizgawkach. Jest to niesamowita impreza amatorska, rozgrywana od bardzo, bardzo wielu lat. Naprawdę świetna impreza, naprawdę cała masa fanu do jeżdżenia. Jeżdżą tu świetne fury, od takich naprawdę profesjonalnych, pod całkowicie amatorskie auta, pod tak zwane gruzy, przez zimowych wojowników włącznie. Jak było?
Dobrze, aczkolwiek wydaje mi się, że słabiej niż pierwszy przejazd.
A, dobra. A jak w ogóle dzisiaj ułożenie trasy?
Fajne, bardzo fajne, podoba mi się, tylko bardzo cierpią na tym opony, już mam powycinane tak, że nie wiem, czy wytrzymają do trzeciego przejazdu.
Na kudowskich ślizgawkach zazwyczaj są organizowane dwie próby. Jedna na podwójnym placu, a druga na tak zwanej Daytonie.
Ma wszystkie te sprawy.
Samochód cały?
Tak.
<laughs>
Tym razem tak, ostatnio nie był.
Okej.
Ostatnio wahacz i końcówka drążka.
Michał, jak było?
O, jakbym wygrał OS Mistrzostw Świata!
I w dzisiejszym vlogu to już by było na tyle. Dzięki, że byliście i widzimy się na następnej imprezie. Cześć!